Cześć, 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 siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Cyklop, a to jest ponownie Tekken 3. Wiem, że dzisiaj miały być historie postaci, ale szczerze mówiąc nie jestem na to przygotowany. Dzisiaj się przygotuję, na jutro nagram. W dzisiejszym odcinku gramy sobie Survival Mode. Przed odcinkiem odblokowałem sobie Gunjacka, którym nie będziemy grać chyba. Najpierw muszę zdecydować, a weźmiemy Julię, niech będzie. W tym czasie ponownie nalejemy sobie picia do mojego kubka z napisem tata. Tego też nie da się zatrzymać. Dobra. A więc tak. Survival mode polega na tym, żeby wygrać jak najwięcej walk bez umierania. Podobnie jak w Team Battle, po walce odnawia nam się trochę życia. Tak, podobnie jak w Team Battle, po walce odnawia nam się trochę życia, ale nie jest to całe życie. W sensie nie mamy w następnej walce pełnego życia, no chyba że mamy tyle, żeby odnowiło nam się do całego. Dobra. I tak walczymy, dopóki nie przegramy. Ja mam aktualnie już 3 winy. Ała, ała. Na 3 winach Julią skończyliśmy, <laughs> jak widać. Piszemy się, żeby nie było. C, K, P. 8. miejsce. Co to jest? Ej, nie pamiętałem tego, jeśli mam być szczery, to było dobre. To było zajebiste. W takim razie Julią nam nie poszło, to może weźmiemy Kumę, niech będzie Kuma. Kurwa, oblałem się. Ała. Dobra, ja znowu patrzę na podgląd zamiast na grę. Tak brzmi Lej, jak umiera. Zobaczymy, czy Kumą dojdziemy dalej niż Julią. Ja na Ganjaku chyba 6 walk wbiłem.
No ty gnoju! Hwoarang zabity. Tak myślę, że no nie wiem, pogramy sobie chwilę Survival Mode. Co jeszcze mogę powiedzieć o tym trybie? Jak widzicie, Kumą chyba idzie nam już trochę lepiej niż Julią. Oła, może jednak nie. Oła. Dobra. W następnej walce musimy... O mój Boże, Law. Może być przypał z Lowem. Właśnie. No. Jakim cudem tego nie trafiło? Dobra. Jednak wygraliśmy. Mamy Xiaoyu. Link Xiaoyu. <laughs> Już mamy więcej winów niż Julią, także to był piąty, tak? Tak, to był piąty, bo teraz mamy szóstą walkę. O nie! No i dobra. Jednak wcale nie jesteśmy tak dużo lepsi. Kumą nie wyszło nam aż tak dobrze. Jinem zagramy. Niech będzie Jin. Dobra. W następnej walce będziemy mieli full HP. Oj. Oj. No. Jinem chyba pójdzie nam najlepiej jak na razie. Jin kontra Jin. Dobra. Pum, pum. Śmiecia. Jak sama nazwa trybu wskazuje, Survival mode, musimy przetrwać jak najdłużej. Oła. O! Chuj mnie chwycił, ty. Dobra. W następnej walce nie możemy dać się trafić za bardzo. No i właśnie daliśmy się trafić. O! O! Dobra, Jezu, już się bałem, że Jinem będziemy chujowi. Jak widać tam w lewym górnym rogu mamy ilość wygranych i pozycję w rankingu, na której jesteśmy. Aktualnie jesteśmy piąci i chyba... Jesteśmy piąci. Piąci, na piątym miejscu jesteśmy, <laughs> okej. C, K, P. Spróbujemy jeszcze raz. Spróbujemy, niech będzie Forest Law. Chociaż w poprzednim odcinku też grałem Lowem. KO, dobra. Let's go! O ty, szmaciaro. Essa! Lecimy po pierwsze miejsce. No jak ja go tym nie trafiłem. Jeszcze mu zajebałem dwa kopy, bo mnie wkurwił. Uuu. Dobra, tym razem może się nie obleję.
Ała! Śmieciu. Nie oblałem się tym razem. Nie powiedziałem, co pijemy. Pijemy Classic B-Power. Duży tym razem. Trochę zostało, więc dopiłem. Dobra, let's go! Rozjebany. Piąty winek to był. Ała. O nie! Nie spodziewałem się tego. No nie! I znowu 5 winów, ty. Ale gówno. Ale odjebałem manianę. Maniana jak chuj, co? Bierzemy Yoshimitsu. Lecimy po pierwsze miejsce. Ja chcę pierwsze miejsce do chuja. Essa. Haha, zakręciłem się. Dobra, lecimy dalej. O nie! Chwycił mnie. Ała. Jeszcze dostał po mordzie, no do widzenia. To było creepy. Tego też kurwa nie pamiętam. Ała. O! O! Ledwo. Patrzcie, ile mamy życia. Nie ma opcji, <laughs> kurwa, że wygramy następną walkę. Nie ma takiej opcji. Jeszcze z Niną. GG. No, mówiłem. Bierzemy Hwoaranga. I to będzie ostatnie podejście. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra. No, chuju! Nie! Wypierdalaj. No, kurwo pierdolona! Jeszcze musiałem mu najebać, jak go zabiłem, bo mnie wkurwił, nie? Może być ciężko. Może być ciężko. Dobra, let's go. O. Dobra. Z Jinem poszło w miarę luźno. Z Ksiaju może pójść różnie. Ała. Udało się, ale my już jesteśmy, kurwa, no... Jest niebezpiecznie coraz bardziej, nie? Jest coraz bardziej niebezpiecznie. Z Paulem może być przypał. Dobra, jednak nie było niebezpiecznie. Tylko raz nas trafił.
No nie! Typie! No nie! Kurwa mać! Mówiłem, że z nim będzie ciężko. Mówiłem, że z nim będzie ciężko. I chuj. I nas rozpierdolił. Ja jesteśmy pod Gandżakiem, którym grałem przed odcinkiem. Kurwa, a było tak blisko. Tak kurwa blisko było. Jesteśmy na równi z Gandżakiem. Chuj mi w dupę. Życie. To był Survival Mode, to byłem ja, czyli Cyklop, to był kolejny odcinek z Tekkena 3. I ja się z wami żegnam, do zobaczenia i na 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 na. Nie.